Dobry wieczór, AntKowiak Boxing Team. Dziś poleci sure, suróweczka z telefonu. Yy, mamy godzinę, godzina jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Yy, dzisiaj krótka zapowiedź tego, co będzie się działo na, na ringach w Polsce między innymi i na świecie. Ostatnio ma, dostaliśmy potwierdzoną datę Anthony Joshua versus Aleksander Usyk dwa w Arabii Saudyjskiej. Bodajże, o ile teraz dobrze pamiętam, jeszcze, znaczy sprawdzałem, ale o ile dobrze pamiętam, to jest dwudziestego sierpnia. Co można powiedzieć o tym pojedynku? No, Anthony Joshua zmienił trenera w ostatnich, w ostatnich tygodniach na Roberta Garcia. Jak będzie wyglądał ten pojedynek? Trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć, czy też, czy w tak krótkim czasie na przykład nowy trener jest przygotować Joshua na, na taki, na tak ważny pojedynek, tak? Co można, co można jeszcze powiedzieć? No, pierwszy pojedynek, y, oczywiście faworytem był Anthony Joshua ze względu na to, no ja na przykład mówiłem, że jest naturalnym ciężkim, że jest mistrzem świata, walczył z najlepszymi i proszę nie piszcie mi teraz, że ło, bo Kliczko był wyboksowany, bo jeżeli tak jest, no to ja naprawdę bym sobie życzył, żeby każdy, każdy zawodnik wagi ciężkiej z Polski był tak wyboksowany jak Kliczko w tej walce, naprawdę. Co do, co do starcia teraz, a nie, jeszcze jak może wyglądać ta walka? No ta walka może różnie wyglądać. Aleksander Usyk myślę, że ma większe problemy teraz niż walka z Joshuą, ponieważ wiemy, co się dzieje na świecie, no ale myślę, że jest bardzo, bardzo dobrze psychologicznie, psychicznie przygotowany. Wiemy, że jeździ na walki posiadając własnego psychologa, także, także myślę, że, to, to, że te sprawy tutaj, które dzieją się na świecie, będą odłożone w tym momencie na bok i Aleksander Usyk skupi się tylko i wyłącznie na walce. Co, co do jutrzejszego, co do jutrzejszego pojedynku Michała Cieślaka z Koelling`iem, no myślę, oczywiście spodziewałbym się tutaj szybkiej deklasacji, ponieważ no Michał Cieślak wiemy, co potrafi, wiemy, z kim walczył, jakich miał rywali, gdzie walczył, na jakim terenie i wiemy, co się na tych terenach działo, no ale nie to będzie miało znaczenie. No wiemy, że Michał Cieślak uderzyć potrafi i jest bardzo, bardzo dobrze e, przygotowany, e, w, w, przygotowany fizycznie, tak? E, przy, będzie bardzo dobrze przygotowany, no i teoretycznie mm, tutaj pamiętam tą walkę, muszę sobie przełożyć rękę, bo już mnie boli, tak żeby może nie było widać. Okej. Okay.
Co chciałem powiedzieć, teraz zgubiłem wątek. Myślę, że tutaj Michał Cieślak jest w stanie znokautować rywala w pierwszych rundach. No tak samo jak dobrym rywalem miał być ten, ten pan, zapomniałem na nazwiska, pochodzący właśnie z Rosji na K. Wyleciało mi z głowy teraz na szybko. Na K, wyleciało mi z głowy. Sprawdzicie sobie w internecie, ja, ja, ja to może wrzucę do opisu. Wiemy, co się działo. A, a tutaj myślę, że też właśnie może być szybka deklasacja. Z tym, że myślę, że bardziej to będzie takie, taki pojedynek na zrzucenie rdzy i spodziewam się tutaj pełnego dystansu, żeby, bo ten pojedynek na pewno jest, no właśnie, no też po to, żeby Michał go wygrał, ale myślę, że ten pojedynek jest robiony z tego względu, iż no, Michał nie stracił tej formy ringowej, tego, tego właśnie, tego, tego tempa, w którym jest cały czas ringowego. Także właśnie myślę, że po to jest właśnie zrobiony ten pojedynek i spodziewam się tutaj walki na, na pełnym dystansie. Z mojej strony to tyle dzisiaj na ogrodzie, bo ciepło, ale powoli będę schodził już do domu, bo jutro trzeba wstać o piątej do pracy, także Wam życzę miłego wieczoru, wszystkiego dobrego. AntKowiak Boxing Team.